Witam. Dzisiaj będziemy mówić o przemyśle i usługach w Afryce. E, omówiliśmy już rolnictwo, a wiecie, że kolejnymi sektorami gospodarki jest przemysł i usługi, więc na nie dzisiaj czas na omówienie tych sektorów gospodarki w Afryce. E, zapiszcie sobie temat, jak zwykle, pięć punkcików po obejrzeniu filmu. E, możecie zrobić, nawet bardzo Was proszę, żebyście zrobili z nich krótką notatkę. Dobrze, czyli zaczynajmy. Dzisiaj najważniejszym celem jest to, żebyśmy powiedzieli sobie, jak wygląda ten przemysł i usługi, co, jakie czynniki ograniczają ten rozwój, jak wygląda ten poziom rozwoju, co na niego wpływa, kto jest partnerami handlowymi, inwestycyjnymi w Afryce. Więc słuchajcie, kojarzy nam się ta Afryka raczej w większości negatywnie, czyli bieda, głód, ubóstwo. Ale słuchajcie, to oczywiście nie dotyczy wszystkich obszarów. Są obszary, które sobie radzą, są kraje, które wybijają się troszeczkę z tej szarości, ale niestety jest to zdanie o tej biedzie i ubóstwie niestety no, musimy przyjąć, ponieważ spośród trzydziestu najbiedniejszych krajów według P K B, czyli produktu krajowego brutto, spośród trzydziestu krajów na świecie dwadzieścia sześć znajduje się właśnie w Afryce. Czyli jest to kontynent niestety, przed którym dopiero stoi świat otworem, dopiero ten rozwój przemysłu i usług przed nimi. Dlaczego tak jest i jak to wygląda na mapie? Spójrzcie na tą mapę. Na tej mapie pokazane macie <clears throat> P K B, czyli produkt krajowy brutto, wypracowany w wszystkich sektorach gospodarki, czyli w rolnictwie, przemyśle i usługach. Podany jest w dolarach U S D, tak, na jednego mieszkańca. Te ciemne kolory pomarańczowe to znaczy jest wysoki ten dochód, tak, czyli bogatsze kraje. A im jaśniejszy kolor, tym biedniejszy, czyli widzicie sam środek tej naszej, tej czarnej Afryki jest z du-, z dużo niższym dochodem P K B, a północne i południowe krańce mają nieco wyższy ten dochód na mieszkańca. Co jest powodem? Słuchajcie, tu macie bardzo ładnie te dowody wypisane. Po pierwsze, czemu się Afryka nie rozwija? Jeżeli nie ma pieniędzy na inwestycje, to się nie rozwija, tak? Nie ma na to, żeby te, ten rozwój, te nowe przedsiębiorstwa powstawały, ponieważ nie ma na inwestycje. To jest po pierwsze. Po drugie, część państw ma zadłużenie, tak? To jest mm, trudno wyjść z tego, co było z przeszłości, więc trudno zaczynać coś z długami. Wysoki poziom analfabetyzmu. Tutaj, słuchajcie, nie ma pracowników wykształconych, więc jest trudno o fachowców w danych branżach, zwłaszcza w tych, gdzie trzeba mieć fachowców wykwalifikowanych, czyli w tych nowoczesnych high technology trudno jest znaleźć dużą liczbę fachowców. To jest problem. Do tego dochodzą wojny, ataki terrorystyczne, więc jakieś obalanie rządów, to wszystko nie ma stabilności, więc nie ma tych warunków do, do tego rozwoju. Często też jest to przeszłość kolonialna, słuchajcie, bo przez długi czas Afryka, większość krajów była kolonialna, czyli państwa takie jak Wielka Brytania, Niemcy, Francja miała tam swoje kolonie. Obecnie nie ma tych kolonii, ale ten wpływ określamy mianem neokolonializmu, czyli nadal są te powiązania gospodarcze, nadal te kraje mają tam, często handluje się, te kraje afrykańskie handlują z krajami, które dawniej były kolonizatorami, więc to wszystko jest nawiązane. Część ustala ceny, te ceny nie są zawsze korzystne i to wszystko wpływa na to spowolnienie nadal rozwoju Afryki, czyli ten analfabetyzm, ten brak pieniędzy, inwestycji, powiązania dawne, to, że długi czas była uwięziona w tym kolonializmie Afryka, to wszystko powoduje to, że cały czas są konflikty, ta różnorodność, to wszystko powoduje, że niestety Afryka nadal jest daleko z tyłu za kontynentami, goni w rozwoju gospodarczym. Dobrze, czyli to cośmy sobie omówili, ale słuchajcie, teraz jakie są perspektywy, tak? Czyli spójrzmy sobie, te czynniki mieliśmy, ale zobaczcie, punkt trzeci, przemysł wydobywczy. Taką perspektywą dla rozwoju przemysłu jest wydobycie surowców. Obecnie przemysł jest oparty wyłącznie na surowcach, ale domeną oparcia o surowce to jest przy krajach słabo rozwiniętych, bo najłatwiej jest wykopać i sprzedać, tak? No gorzej jest przetworzyć. Sztuką jest właśnie z małej ilości surowców zarobić duże pieniądze. Afrykańczycy mają mnóstwo surowców. Na razie w dużej mierze żyją z przemysłu wydobywczego, a te pozostałe gałęzie są w rozwoju, tak? Dopiero się zaczynają rozwijać. Nadal ten przemysł jest oparty o takie trochę zadawnione gałęzie, jak hutnictwo, włókiennictwo i tak dalej, czyli takie nie ma tych nowoczesnych, tych high technology, czy jak w krajach nowoczesnych, gdzie ten rozwój już jest dalej, dalej posunięty. Więc to są, to są te minusy. Mają mnóstwo surowców, jest to platyna, diamenty, mangan, chrom, kobalt, uran, który jest używany też w energetyce jądrowej, czyli mają mnóstwo cennych surowców. Tylko że właśnie często jest to taka gospodarka rabunkowa. rabunkowa. Mamy teraz, wydobywamy na maksa, sprzedajemy, zarabiamy. Też często zarabia nie samo państwo, a część, grupka ludzi, która tym steruje, więc to jest troszeczkę takie, te pieniążki są defraudowane i nie zyskuje na tym rozwój całego kraju, jakby, tak? Więc to są też takie kruczki małe, które powodują, że też ten przemysł, nawet wydobywczy, nie daje tyle, co powinien. No ale oczywiście niektórzy wie, widzą potencjał w Afryce i ten potencjał faktycznie jest. No ale dajmy na to następne sektory, które się rozwijają, czyli takie perełeczki w tym przemyśle, które się rozwijają. Taką jedną z perełeczek, która się rozwija, jest, słuchajcie, telekomunikacja. O dziwo w Afryce jest na bardzo wysokim poziomie. Afrykańczycy jakby przespali ten czas, kiedy były telefony na kabelek, a telefony komórkowe zrobiły ogromną furorę. Praktycznie każdy Afry- mieszkaniec Afryki taki telefon posiada. I często opierają dużo ważnych życiowych czynności, które byśmy się nie spodziewali na, o telefon. Już bardzo dużo mieszkańców Afryki potrafi płacić właśnie przez telefon. Troszeczkę może w inny sposób niż my to Europejczycy robimy, ale mają swoje takie mm, budki, to się nazywa M-Pesa, których wpłacają do, do nich jakby takie nasze kioski, wpłacają pieniążki, tam wędruje to potem na różne numery telefonu, bo jakby przekazywają, przekazują, przepraszam, na pieniążki na różne numery telefonów i tymi pieniążkami sobie operują, płacą, tak? Więc o dziwo ta mobilność, te usługi mobilne są na wysokim poziomie, mimo tego dużego analfabetyzmu, czyli jakoś w takim sposób sobie radzą. Drugim takim, taką gałęzią przemysłu, która się, przepraszam, usług, bo już przemysł żeśmy omówili, usług, to jest turystyka. Turystyka, słuchajcie, w wielu krajach jest, rozwija się. Mimo tych konfliktów, bo tutaj troszeczkę obawa jest czasami, jak się wyjeżdża, no i jadę, żeby w te konflikty gdzieś tam nie, nie, nie jakichś ataków nie było, żeby mi się coś nie stało i to jest często przeszkodą, ale krajobrazy są piękne, dużo ludzi wybiera kraje afrykańskie na cel podróży i dużo krajów korzysta z tego. Oczywiście północ, najczęściej są to kraje północne, tak jak Maroko, czy Libia, czy tutaj Tunezja, to są obszary, które od dawien dawna korzystały, czy Egipt, z turystyki. Ale na przykład teraz dołącza Kenia, Tanzania, która dawniej nie korzystała tak z turystyki, teraz korzysta. Więc turystyka się bardzo rozwija. I tutaj macie pokazane też miejsca, tak, przepiękne, jakie kraje też korzystają na następnej stronie. Oczywiście podstawa, tak, gospodarki to rolnictwo, najwięcej osób zatrudnia, ale to są te, no, te nowe sektory, w których Afryka próbuje zyskać. Dobrze, no i jeszcze powiemy sobie o inwestycjach. Chińskie inwestycje w Afryce. Słuchajcie, Chińczycy są krajem, sami wiecie, że jest to bogaty kraj, który też szybko się rozwijał, ale właśnie oni dużo inwestują w Afryce, widzą tam potencjał, ponieważ to jest podobny potencjał w sumie jak w ich kraju. To jest, przepraszam, ale tania siła robocza, tak, która tam się znajduje, na niej potrafią y, tą gospodarkę zbudować. Ale to wszystko wymaga czasu, wymaga inwestycji, ale to właśnie tak, z jednej strony Chińczycy pomagają, no ale oczywiście też na tym zarabiają. Ale wielu uczonych mówi, że jest to kraj z potencjałem. Ten potencjał nie musimy nie, daleko go szukać. Zobaczcie, dużo surowców, dużo ludności, młodej ludności, siły roboczej, tak? Więc jest to kraj, przepraszam, kontynent, który na pewno będzie się w przyszłości rozwijał. Także <clears throat> omówiliśmy, także tutaj dla Was taka jeszcze mała nagroda. Jak obejrzeliście do końca, to wyślijcie mi hasło. Dzisiaj będzie hasło Afryka. Na Librusa poproszę o przesłanie, to będę pewna, że obejrzeliście do końca. Pozdrawiam.